Cześć, cześć! Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Ja mam na imię Jagoda i bardzo lubię haftować. I dziś chciałabym Wam się pochwalić podusiami, które wczoraj wykończyłam. Jak pamiętacie, jak nagrywałam filmik, jak pokazałam Wam filmik o skończonych samplerkach i informacji o rozdaniu, tam powiedziałam, że uszyję poszewkę na poduszkę. No i akurat wczoraj mnie naszło, najpierw zrobiłam tą malutką na konkurs u Oli. Wzór miałam już wyhaftowany wcześniej, ale nie mogłam znaleźć takich pomponików i objeździłam wszystkie chińskie markety u mnie w miejscowości i trafiłam na takie może troszeczkę jaśniejsze, bo bardzo chciałam mieć pomponiki tutaj, ale pasują. Z tyłu mam materiał bawełniany, w środku taki wypełniacz do poduszek i szyłam to na maszynie. Zresztą na początku filmu zrobiłam taki wstęp odnośnie jak to robiłam, jak robiłam tą poduszkę i jak robiłam tą. O tyle z tą poduszeczką było na tyle łatwo, że po prostu posrzywałam. Może tutaj nie wygląda to za ładnie, jak już zszywałam tą końcówkę po wypełnieniu poduszeczki, ale mi się bardzo podoba. Nawet taka dekoracyjna, czy tam jak będę nagrywała jakieś świąteczne filmiki, to też jako dekoracja może być. Natomiast z tej poduszki jestem bardzo dumna, bo pierwszy raz szyłam poszewkę i też widzieliście na początku filmiku, jak ja to zrobiłam. W środku jest zwykła poduszka. Troszeczkę się namęczyłam z tym zamkiem. Nie jest to jakoś równo, bo trochę mi zjechały tutaj te hafty, a szczególnie w tym miejscu mi się środek przesunął, a to też dlatego, że niektóre samplerki były wyższe na przykład o dwa krzyżyki i tutaj też zszyłam za blisko i trochę mi przycięło to, co wyhaftowałam. Ale pomysł myślę, że był super. Ja już robiłam zdjęcia, dałam na Instagrama, dałam na Facebooka i dużo osób pisało, że fajnie wyszło. Tutaj po środku dałam <clears throat> taką jakąś aplikację, bo mam tego dużo. Wybrałam białą, żeby nie było widać tego zszywania. Ja to zszyłam na płasko, zszyłam dwie części ze sobą, później rozłożyłam ten materiał od środka, jak widzieliście, przeszywałam jeszcze raz i później na samym końcu wszyłam tą aplikację. No i doszyłam z tyłu materiał bawełniany, bo tego materiału mam dosyć sporo.
No i wepchałam tu do środka poduszkę. Troszkę wyszła mi mniejsza ta poszewka, a poduszka jest taka bardziej, no, wtedy wychodzi bardziej wypchana, bo musiałam ją tutaj, że tak powiem, upchnąć. Ale wyszło super. Marysi się podoba ta poduszka i ciągle mówi: mama, daj, ja wezmę. Ale na razie kładę ją albo na jej łóżeczko, jak już wstanie, albo gdzieś w takim miejscu, żebym ją widziała. Pierwszy raz robiłam, wykorzystałam haft do poduszki. Byłoby łatwiej, gdyby był jeden haft i to tylko przyszyć tył i zamek, ale tu musiałam troszeczkę pomęczyć się, żeby poszywać te kawałki. No wyszła rewelacja. 4 dziury w ścianie mniej, bo jakbym miała oprawiać każdy obrazek osobno, to no, 4 ramki musiałabym kupić, a tak to wykorzystałam to, co mam w domu. Nic nie dokupowałam, zamek miałam, materiał bawełniany miałam. No i naprawdę jestem dumna z tej poduszki, no świetnie wyszła. Bardzo mi się ona podoba. Mówi się, że szkoda, na przykład moja mama też mówi, że szkoda haftów na poduszki. No ale wiadomo, że ja na tej poduszce spać nie będę, ona jest dekoracyjna. Nawet byłoby mi szkoda. Więc tylko tak jako dekoracja. Jest haft wyeksponowany, nie trzeba go oprawiać, a jak położę poduszkę, to fajnie, fajnie przyciąga wzrok. Jest kolorowa, ma też wyhaftowaną datę, także będzie na wiele lat pewnie. No i co, wyprać też będzie fajnie, bo tylko odpiąć, wyciągnąć poduszkę, nawet jak się gdzieś tam zakurzy, to wyprać. No śliczna jest. No i same te hafty, no to w sumie zajęły mi rok. Jakoś wychodziło 2 miesiące na jeden. No to w sumie powiedzmy pół roku, ale w każdej porze roku ja robiłam osobno samplerka. No i świetna poduszeczka. Jak na pierwszy raz, to no może te rogi tutaj też nie do końca, no ale ja nie wiedziałam, jak to zszyć. Póki co szyłam tylko torby i ochraniacze. Do toreb też miałam zamek, ale tutaj już inaczej jest. Ale myślę, że nie jest źle jak na pierwszy raz. Być może kiedyś zrobię jakieś inne poduszeczki. No ale przyznajcie, takie małe hafty i co z nimi zrobić? Jak nawet do ramki bym chciała wsadzać, no to też nie wiadomo, czy je bym musiała zszyć i wsadzić do ramki. A tak to mam elegancką poduszkę, moją pierwszą, śliczną. Nie mogę się na nią napatrzeć.
Możecie mi napisać, co sądzicie, czy Wam się podoba. No wiem po tych komentarzach, które pojawiły się na Facebooku i na Instagramie, że wielu osobom się podoba i nawet kilka osób napisało, że ściągnie pomysł. Także jeżeli chodzi tutaj o to rozdanko, to też będzie można wykorzystać mój pomysł, jeżeli ta osoba, która, ja już wiem kto, bo <laughs> już sprawdziłam, ta osoba będzie mogła sobie wyhaftować i na przykład zrobić też taką poduszeczkę, jak będzie miała ochotę. Także dwie poduszki wczoraj uszyłam. Mam dwie, akurat dziś zaczął padać śnieg i <laughs> akurat Marysia wstała dziś i mówi: mama, a co to jest? No pytam się, no co to jest? Bo ona widocznie nie pamięta, że w tamtym roku też był śnieg. I takie zdziwienie i od rana mówi, że chce wyjść i trochę popatrzeć. Co prawda jest chora, ma taki mocny kaszel, ale pani doktor powiedziała, że na chwilkę może wyjść i tego powietrza zaczerpnąć. Także mam małą chwilkę, żeby nagrać filmik i Wam <laughs> się pochwalić, bo jestem taka podekscytowana, tak się cieszę. Mimo takich troszeczkę niedociągnięć, krzywizn, no naprawdę ta poduszka wymiata. Jestem z niej mega dumna. Świetna jest. Ręczna robota, dosłownie sam haft i wszystko to poszywać. No rewelacja. No, z tej poduszeczki też byłam dumna, dopóki nie zrobiłam tej, to wiadomo, no ta mi się lepiej podoba, ale ta też jest fajna na igiełki w sam raz. Także już na konkurs do Oli będę miała pierwszą rzecz, może jeszcze zrobię jakąś bombkę i zgłoszę bombkę, no ale na razie zrobiłam to tak na szybko. Dobra, i teraz przejdźmy do tego konkursu, który był ogłoszony. Mianowicie mam trzy wzory, bo jeden już poszedł, ten zimowy, mam wiosnę, lato i jesień. I ogłosiłam w tym konkursie, że nagroda będzie dla osoby, która jest najbardziej aktywna na moim kanale, która najczęściej pisze komentarze i to nie takie komentarze typu jedno słowo albo buźka, tylko naprawdę takie treściwe. I tak, spisałam sobie te wszystkie osoby. Zaraz to odnajdę. I na razie Wam powiem, że zgłosiło się 6 osób. 3 osoby miały kilka komentarzy, 3 osoby pisały mi 5, 4 i 3 osoby powyżej, no około 40 wzwyż. Także mamy 6 osób. I uwaga, uwaga, proszę bardzo. Najwięcej komentarzy napisała mi Basia, Barbara 3, aż 83 komentarze. Także naprawdę, Basiu, gratuluję, cieszę się, że jesteś. Ja Cię bardzo dobrze kojarzę, bo naprawdę często czytam Twoje komentarze i dziękuję Ci za te komentarze. Są takie też i treściwe, no i często chwalisz właśnie w filmach, że coś Ci się podoba, że fajnie wygląda. No i naprawdę bardzo Ci dziękuję, że jesteś taka aktywna i w związku z tym dostajesz trzy wzory. Tutaj są nici, pozostałości nici, wzór graficzny i chyba igły jeszcze zostały. Także masz trzy wzorki. Odezwij się proszę do mnie w celu uzgodnienia wysyłki, tak żebyś jeszcze dostała, nie wiem, może jeszcze w listopadzie. Nie wiem, kiedy ja ten filmik opublikuję, ale postaram się go szybko zmontować i wtedy czekam, aż się zgłosisz, ustalimy co i jak i będziesz miała takie same wzorki. Być może też wykorzystasz je do czegoś bardziej użytkowego. No zobaczymy. Także jeszcze raz dziękuję wszystkim za udział w zabawie. Przypominam jeszcze o jednym konkursie, który jest ogłoszony, a mianowicie o konkursie na bombkę. Dziś już jedna osoba mi przesłała zdjęcia i krótki filmik. Także bardzo Was proszę, wysyłajcie zdjęcia. Możecie też nagrywać takie krótkie filmiki, ale w poziomie, żebym ja mogła też je pokazać tutaj na YouTubie wszystkim, żeby Was pochwalić. I przypominam, że jeżeli chodzi o konkurs na tą bombkę, to wtedy będzie losowanie, bo jest jeden wzór, jedyne co możecie zmieniać to kolory i sposób ozdobienia tej bombki, dlatego przeprowadzę już losowanie, jeżeli chodzi o bombkę. Sporo osób się zgłosiło, sporo osób dostało wzory. Ja już nie pamiętam, czy ja Wam dałam termin chyba do końca listopada i na początku grudnia, chyba 6 będę robiła to losowanie. Także zostało Wam już coraz mniej czasu. I przypominam, proszę o zdjęcia i w miarę możliwości filmik w poziomie, tak żebym mogła to wmontować w film z losowaniem i pochwalić się Waszymi pracami. I do wygrania jeszcze Wam pokażę, co będzie.
Tak w ramach przypomnienia, jednym fundatorem nagrody jest firma Coricamo, od której też macie ten wzór na bombkę. I to jest cały zestaw na taką latarenkę. I ode mnie kanwa z nadrukiem, też z zimowym takim widoczkiem. Zestaw od Joy Sunday 14CT. I być może jeszcze coś, a jeszcze coś miałam. I być może jeszcze tym się podzielę. Także miały być dwie osoby, a będą trzy. Ja nie będę robiła kartek, nie będę używała tego. Jedynie co to skopiuję sobie, skseruję może wzór, żebym miała na bombki. Być może zrobię z tego bombki, a tym mogę się podzielić, więc nie dwie, a trzy osoby. Także zachęcam, żebyście się zgłaszali już z gotowymi pracami powoli. No dobra. No to chyba by było na tyle. Filmik może nie za długi, ale musiałam się Wam pochwalić. Nawet nie miałam w planach, bo myślałam, że zrobię takie szybkie rozdanie, osobny filmik, ale wtedy by było już całkiem krótko. No i chciałam się naprawdę bardzo Wam pochwalić tą moją poduszką ekstra. Na wypasie, można powiedzieć, poduszeczka. No, to piszcie, co sądzicie. Czy Wam się podoba taki pomysł na wykończenie wcześniej wyhaftowanych prac? Czy Wam się podobają takie poduszeczki? No i jeszcze raz gratuluję wygranej. Dziękuję wszystkim za oglądanie, za miłe komentarze. No i na pewno jeszcze w przyszłości coś będę dla Was miała. Zawsze się staram czymś się podzielić, bo wiadomo, wszystkiego nie wyhaftuję, a jak coś mi się spodoba, to czasami to kupię, a później stwierdzę, że nie mam na to czasu, więc na pewno jeszcze czymś się z Wami podzielę. Dobra, więc to by było na tyle. Trzymajcie się cieplutko. Pa!